Zgłosił się pan radny Marcin Betlej. Bardzo proszę.
Dziękuję za możliwość zabrania głosu. Jeszcze raz chciałem przypomnieć, że projekt tej uchwały znalazł się na dzisiejszej sesji niezgodnie z prawem. Panie Przewodniczący, pan notorycznie to prawo łamie. Materiały mają być dostarczone najpóźniej pięć dni przed sesją.
Panie radny, komisja obradowała, z tego co wiem, w piątek. Materiały wychodzą, wyszły w czwartek i dlatego ten materiał nie mógł znaleźć się w puli materiałów, które zostały dostarczone panu na sesji.
Rozumiem i dlatego, panie przewodniczący, z tego właśnie powodu, o którym pan wspomniał, ta uchwała powinna się znaleźć na następnej sesji.
Ale państwo radni tutaj wprowadzili na dzisiejszą sesję głosowaniem.
No niezgodnie z prawem. W ogóle, w ogóle nie powinno być tego punktu, na którym radni głosowali na dzisiejszej sesji, nad wprowadzeniem tego, gdyż materiały wpłynęły już po terminie.
Proszę?
To jest takie proste. Ja nie wiem, czego pan przez tyle lat nie rozumie.
Panie radny, materiały są dostarczane w terminie zgodnie ze statutem Gminy Miejskiej Kościan. Natomiast to był materiał, który panu tłumaczę. Został stworzony przez komisję dopiero po wyjściu materiałów i ja państwa, czyli Radę, pytałem, czy państwo wprowadzacie ten materiał. Był czas na zapoznanie się.
Proszę pana. Pan mówi, że zgodnie z prawem. Artykuł pięćdziesiąty dziewiąty, punkt trzeci. O sesji Rady należy powiadomić radnych pisemnie lub za pomocą środków komunikacji elektronicznej co najmniej na pięć dni przed terminem sesji, podając miejsce, datę, godzinę, łącznie z materiałami. Więc niech pan nie mówi, że to jest zgodnie z prawem, pan to notorycznie łamie.
Ale panie...
Niech mi pan nie przeszkadza. To jest jedna sprawa. Druga sprawa już odnośnie samego tutaj projektu uzasadnienia. W uzasadnieniu czytamy: wszystkie wymogi formalne zostały dotrzymane. W związku z tym komisja wnosi o nieuwzględnienie petycji w omawianym zakresie. Ja mam pytanie do pana przewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków. W którym miejscu petycja dotyka wymogów formalnych uchwały?
Ja jeszcze odpowiem panu radnemu na to pierwsze pytanie. Panie radny, my mamy terminy na rozpatrzenie petycji. Jesteśmy przed przerwą wakacyjną, dlatego pozwoliłem sobie wprowadzić to do porządku obrad.
Kiedy wpłynęła petycja?
Kiedy wpłynęła petycja? Już odpowiem. Pan, czy pan przewodniczący komisji może odpowiedzieć? piątego maja.
piątego maja. Mamy który dzisiaj?
Pan nie wie, który dzisiaj jest dwudziesty drugi.
dwudziesty. Ja wiem, ja pana pytam, bo pan najwyraźniej nie wie, że przez prawie dwa miesiące nie można było się ustosunkować do petycji, tak? To pokazuje państwa stosunek do mieszkańców, że mają państwo mieszkańców po prostu gdzieś. Komisja się zbiera już w terminie, w którym nie ma możliwości później dołączyć tych materiałów do sesji. Tak jest państwa podejście do mieszkańców.
Jest, proszę nie oceniać, bo pan nie jest tutaj od oceny i nie...
Dobrze, ja teraz jestem od oceny, bo pan wielokrotnie się pyta nas o zdanie, tak, jako radnych, więc to jest moja ocena.
Bardzo proszę.
I tutaj ponawiam moje pytanie do pana przewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków. Wymogi formalne zostały dotrzymane. W którym punkcie petycja dotyka tych wymogów formalnych, mówi, że coś jest nie tak?
Dobrze, bardzo proszę, pan sekretarz zabierze głos, sekretarz Gminy Miejskiej Kościan.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, w kwestii rozszerzenia porządku obrad chciałbym tylko Państwu przypomnieć, że Rada Gminy obraduje na sesjach zwołanych przez przewodniczącego w miarę potrzeby nie rzadziej niż raz w kwartale. Do zawiadomienia o zwołaniu sesji dołącza się porządek obrad wraz z projektami uchwał. Owszem, nasz statut też reguluje dodatkowo terminy, w których te materiały należy dołączyć. Natomiast jest jeszcze jeden przepis rangi ustawowej, który pozwala Radzie w każdej chwili i w każdym momencie rozszerzyć ten porządek obrad. Rada Gminy może wprowadzić zmiany w porządku bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady. Także Rada może to zrobić w każdym momencie, bez względu na to, jakie mamy zapisy statutowe. Dziękuję bardzo.
Może pan powtórzyć jeszcze raz ostatni ten punkt, że Rada może
Artykuł dwadzieścia ustęp jeden a. Rada Gminy może wprowadzić zmiany w porządku obrad bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady.
zmianę. Nic tam nie mówi, że...
Dziękuję.
Dobrze, zmiany, ale nic tam nie jest powiedziane, że mogą być dołączane dokumenty już po terminie. Dobrze, tu pytanie odnośnie tych petycji, w którym miejscu niby ona dotyka wymogów formalnych.
Bardzo proszę, głos zabierze przewodniczący Komisji.
Panie Przewodniczący, pozwoli, że ja w paru zdaniach się odniosę do tej sytuacji, po prostu żeby radni mieli jasną sytuację, za czym my dzisiaj głosujemy i czego ten temat dotyczy.
Tak. Tak.
Ja mam nadzieję, że tutaj sformułowania pana radnego Betleja są po prostu troszkę z niewiedzy wynikają, a nie ze złej woli.
Dokładnie.
Pierwsze odniesienie. Oczywiście, że petycja wpłynęła piątego maja, ale to nie znaczy, że petycja wpływa na ręce komisji piątego maja. W tym czasie petycja była w urzędzie. Ja tą komisję, ja tą petycję jako przewodniczący otrzymałem na początku, albo nawet w późniejszych tygodniach czerwca. Poprosiłem członków komisji, też pana przewodniczącego, żeby ta petycja była dzisiaj, żeby komisja w ramach swoich prac niezwłocznie to rozpatrzyła.
Dwa, trzy dni minęło od momentu, kiedy otrzymaliśmy petycję, kiedy już był termin znany. A to tylko do pana informacji, teraz się odniosę już do stricte do petycji. Bo tego pisma też pan nie otrzymał i pan może nie wiedzieć. Jeśli chodzi o tą petycję, jej zakres mieści się w kompetencji dwóch organów. Jednym organem jest pan burmistrz, drugim jest rada, czyli Komisja Skarg, Wniosków i Petycji. Pierwszy zakres dotyczy sprzeciwu wobec sprzedaży. I to jest zakres kompetencyjny, który należy do burmistrza. Drugi zakres, sprzeciw wobec zapisów uchwały, którą Rada podjęła. I właśnie tylko i wyłącznie w tym zakresie pan burmistrz pismem do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji zwrócił się z prośbą o podjęcie uchwały. Dlatego analizując tylko i wyłącznie ten obszar, który komisji został, że tak powiem kolokwialnie, zlecony do oceny, komisja w ramach swoich prac nad petycją może odnieść się tylko merytorycznie, tylko do zagadnień, w których jest właściwa. Należy zatem wskazać, że Rada Miejska Kościana podjęła uchwałę dnia dwudziestego siódmego kwietnia zgodnie z obowiązującym statutem gminy oraz prawem. Wszystkie wymogi formalne zostały dotrzymane, w związku z czym komisja wnosi o nieuwzględnienie petycji w omawianym zakresie. A kolejna część ta merytoryczna to jest w zakresie pana burmistrza i pan burmistrz pewnie już jest w trakcie y, jakiegoś stanowiska w tym. I my nie głosujemy teraz nad tą częścią pana burmistrza, której jeszcze nie ma, tylko i wyłącznie nad aspektem formalnym względem tej uchwały, którą podjęliśmy tutaj radni obecni dwudziestego siódmego kwietnia. I komisja ustaliła, że nie ma żadnych przeciwwskazań, dla których można byłoby tą petycję uwzględnić. Dodam tylko, dodam tylko tak jeszcze jedno zdanie, że każdy mieszkaniec, którego interes prawny lub uprawnienie zostało naruszone uchwałą podjętym przez organ gminy, czyli nas, może zaskarżyć uchwałę lub zarządzenie do sądu administracyjnego, jeśli się nie zgadza. Więc w tej części uchwały, przy petycji, przepraszam, petycji, dla której komisja była właściwa, podjęła taką uchwałę. A co będzie dalej, no to będziemy w późniejszym czasie dopiero widzieli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu przewodniczącemu za wytłumaczenie.
Dziękuję bardzo.
Czy pan radny zrozumiał już?
Tak, zrozumiał. Chciałem tu jeszcze tylko jedną rzecz wyjaśnić panu przewodniczącemu komisji, że ja nie mam pretensji do pana, że komisja się tak późno odbyła, bo wiemy, dlaczego się tak późno odbyła. Z winy tutaj przewodniczącego i, i wyżej osób postawionych.
Przepraszam, nie przewodniczącego, bo tu pan burmistrz zgłosił się z...
Dobrze. Yy, przeprosiny przyjęte. Panie burmistrzu, w związku z czym mam pytanie do pana, jak pan się ustosunkowuje, ustosunkowuje do części merytorycznej petycji? Warto byłoby to wiedzieć przed głosowaniem.
Ale teraz my nie, panie radny, my teraz nie, nie głosujemy nad częścią merytorycznej, bo pan burmistrz tutaj ustosunkuje się, natomiast komisja zajęła się, tak jak tu powiedział pan przewodniczący komisji, nad częścią, która dotyczy podjętej uchwały. Dokładnie, to teraz nie jest czas na tą dyskusję.
A kiedy będzie czas na tą dyskusję?
No to pan się dowie we swoim czasie.
A kiedy będzie ten swój czas?
No bo pan próbuje mnie zbyć po prostu, tak? Pan jest bardzo niegrzeczny.
Panie radny, są trzy miesiące i w tych trzech miesiącach pan się po prostu dowie.
Czyli po podjęciu uchwały dzisiaj, tak?
Tak, bo my podejmujemy tylko tą uchwałę w tej części, która dotyczy, dotyczy, dotyczy tej części.
Dobrze, część, czy, czyli części formalne, części prawne, to ja się odniosę do tego zagadnienia.
Tak.
Panie burmistrzu, dlaczego pan uważa, że sprzedaż działki w całości wyjdzie korzystniej dla mieszkańców i dla naszego miasta Kościana niż podzielenie?
To nie są pytania, proszę, która dotyczy tego punktu rozpatrzenia petycji właśnie w tym względzie.
No właśnie o tym mówimy.
Nie. To są te pytania, które są do tej części merytorycznej i tu do której pan burmistrz ma trzy miesiące, żeby się ustosunkować.
Ja bym chciał to usłyszeć, mieszkańcy też chcieliby to usłyszeć, bo jest to, proszę nie przeszkadzać, bo jest to ewidentny dowód, kolejny już, jak włodarze naszego miasta są niegospodarni.
Ale to pan usłyszy.
No. Jest okazja zarobić więcej pieniędzy? Nie. Stąd prosty wniosek płynie, że po prostu wiadomo z góry, że to będzie deweloper, pewnie wiadomo już który. Proste i logiczne, no. Czas pokaże. Także jeżeli pan, barmu, pan burmistrz czuje się faktycznie włodarzem, nie ma nic do ukrycia, jest mężczyzną z krwi i kości, proszę bardzo, czekam na odpowiedź odnośnie części merytorycznej.
Panie, panie,
Dlaczego pan uważa, że zarobienie mniej pieniędzy przez miasto wyjdzie korzystniej dla nas?
to nie jest teraz czas tutaj na to pytanie do części merytorycznej. Tak jak panu powiedziałem, pan burmistrz ustosunkuje się w trzech miesiącach.
Dobrze, dziękuję, rozumiem, wszystko z góry ustalone. Pan broni burmistrza, pan przecież nie jest przewodniczącym rady, to wiemy wszyscy nie od dziś, tak, no to po prostu dwójka nierozłączna papuszki.
Ustalone. Nie, nie. Po prostu dzisiejsza pana tutaj wypowiedź, taka, taka refleksja mi się nasuwa, czy tak naprawdę pan wypowiadając się w tym względzie, wypowiada się pan jako radny całego miasta, czy jako radny zainteresowany najbliższego miejsca?
Tak? Jako, rad, jako, jako radny, jako radny całego miasta, zwłaszcza osób podpisanych pod petycją.
Proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać. Tak, tak. Bo wydaje mi się, że tutaj interesy osobiste, tutaj panu mówię, tutaj zaważają niż dobro całego miasta.
Proste. To się panu źle wydaje. To się panu źle wydaje. Bardzo źle.
Bardzo proszę, głos zabierze pan mecenas Piotr Ciepierski.
Wysoka Rado, tutaj burzliwa dyskusja, ale troszeczkę nie na temat. Burmistrz nawet jakby chciał, to nie może teraz zabrać głosu. Jest to poza porządkiem obrad. Najpierw Rada musiałaby się cofnąć do zmiany porządku obrad, ale taka zmiana byłaby w ogóle, taka zmiana właśnie byłaby bezprawna, dlatego że w tej petycji jest dwóch adresatów. Rada i burmistrz. To wynika z jej treści. I przedmiotem obrad Rady w tym zakresie, czyli w zakresie załatwienia i sposobu załatwienia petycji, jest Rada jako adresat.
Burmistrz jako drugi adresat tejże petycji będzie miał obowiązek odniesienia do tego jako organ administracji, czyli w oddzielnym piśmie sygnowanym przez siebie poza sesją Rady. I w tym zakresie temat od strony zarówno prawnej, jak i proceduralnej jest całkowicie wyczerpany. Podsumowując, burmistrz, nawet jeżeli by chciał dzisiaj zabrać głos, to nie może, a już na pewno nie w kwestii merytorycznej. Dziękuję.
Czyli, czyli wielokrotnie burmistrz, kiedy w wolnych głosach mimo wszystko odpowiada na pytania zadane przez radnych, łamie prawo, tak, panie mecenasie? To przecież nie wolno odpowiadać.
Nie w zakresie załatwienia petycji.
Ja nie mówię teraz o petycji, tylko ogólnie. Są wolne głosy, gdzie nie wolno zadawać pytań. Ktoś zadaje pytanie, burmistrz mimo wszystko na to pytanie odpowiada.
Panie radny, tak jak wskazałem, od strony prawnej ten temat w tym zakresie jest wyczerpany. Dziękuję.
Dobrze, dyskusja nad projektem uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji w sprawie sprzedaży działki położonej przy ulicy Moniuszki, Stanisława Moniuszki. Jak na razie do tej pory wszystko, co ja poruszyłem, dotyczy tej petycji, zarówno sprawy formalnej, jak i merytorycznej. Niestety pan przewodniczący, trzymający stronę burmistrza, jak i zapewne tutaj większość radnych, będzie głosowała przeciwko miastom Kościana i Kościanowi. Dziękuję.
Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, szanowni radni. Zarządzam głosowanie. Zamykam głosowanie. Stwierdzam, że Rada Miejska podjęła uchwałę zgodną z drukiem numer pięćset czterdzieści siedem stosunkiem głosów szesnaście głosów za, dwa głosy przeciwne, głosów wstrzymujących nie było. Wyczerpaliśmy. W wolnym, w punkcie wolny głos udzielam głosu radnym. Bardzo proszę. Zgłosił się pan radny Sławomir Kaczmarek. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, ja chciałem się jednym zdaniem odnieść do ostatniego zdania, które wypowiedział pan radny Betlej. No i zdążyłem się zgłosić w trakcie dyskusji nad tym projektem. Chciałem powiedzieć, że my jako radni na mojego klubu nie głosowaliśmy przeciwko mieszkańcom Kościana, tylko głosowaliśmy za tym, że zgadzamy się z procedurą głosowania nad uchwałą, która była podjęta w ubieg- na ubiegłej sesji, czy dwie sesje temu. Tak? Myśmy swoją wolę wyrazili w tamtym głosowaniu. Nie byliśmy za sprzedażą tej działki, a dzisiaj tylko i wyłącznie stwierdziliśmy fakt, że tamta uchwała, pomimo tego, że nasz klub był wstrzymujący, część się wstrzymywała lub była przeciwna, popiera, stwierdzamy, że ta procedura głosowania była prawidłowa. Także nie byliśmy tutaj przeciwko mieszkańcom Kościana, tylko głosowaliśmy za prawidłową procedurą podjęcia tamtej uchwały, pomimo tego, że nie, nie popieraliśmy ich. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję.